Mantra to rytualna formuła magiczna, która może być wersetem świętego tekstu, jednym wyrazem lub sylabą, która wielokrotnie powtarzana ma pomóc praktykującemu w opanowaniu umysłu. W hinduizmie do odliczania mantr używany jest sznur modlitewny, który do podobnych praktyk zaadaptowany został także przez inne religie, takie jak buddyzm, islam czy katolicyzm, gdzie znany jest jako różaniec. Katolicy wierzą nawet, że tak zwane modlitwy różańcowe mają wielką moc, a diabeł się ich boi. Wierzenia te opierają na stosunkowo nowych i wątpliwych objawieniach. A czy w Nowym Testamencie zapisano coś na temat rytualnego powtarzania modlitw? Owszem, w Ewangelii Mateusza możemy przeczytać, co powiedział o tym sam Pan Jezus. A modląc się, nie bądźcie wielomówni jako poganie, albowiem oni mniemają, że dla swojej wielomówności wysłuchani będą. Nie bądźcież tedy im podobni.